Wojska lądowe stanowią trzon polskich sił zbrojnych. Ich głównym zadaniem jest zapewnienie obrony Rzeczpospolitej Polskiej przed ewentualnym atakiem lądowo-powietrznym lub inną formą zagrożenia. Wojska lądowe składają się z jednostek operacyjnych i obrony terytorialnej zorganizowanych w dwa okręgi wojskowe: Pomorski z siedzibą w Bydgoszczy i Śląski z siedzibą we Wrocławiu oraz dwa korpusy zmechanizowane. Pierwszy korpus zmechanizowany w Bydgoszczy i drugi korpus zmechanizowany w Krakowie. Wojska operacyjne mogą prowadzić działania bojowe na różnych teatrach działań wojennych. Wybrane jednostki mogą być podporządkowane dowództwu NATO. Pozostałe wojska operacyjne, wojska obrony terytorialnej, instytucje i jednostki centralne dowództwa wojsk lądowych pozostają pod dowództwem narodowym. W czasie pokoju wojska lądowe utrzymują jednostki, które po krótkim okresie przygotowania mogą uczestniczyć w przezwyciężaniu sytuacji kryzysowych w ramach misji pokojowych, brać udział w usuwaniu skutków klęsk żywiołowych i katastrof oraz w udzielaniu pomocy humanitarnej. Pod względem funkcjonalnym wojska lądowe dzielą się na zmechanizowane i pancerne, rakietowe i artylerii, obrony przeciwlotniczej, inżynieryjne, chemiczne, łączności i informatyki, rozpoznania i walki radioelektronicznej, logistyki oraz aeromobilne i specjalne. Głównym zadaniem wojsk zmechanizowanych i pancernych jest prowadzenie działań obronnych i zaczepnych, niszczenie zgrupowań przeciwnika, opanowanie ważnych rejonów, a także prowadzenie pościgu za wycofującym się przeciwnikiem. Podstawowym wozem bojowym wojsk jest bojowy wóz piechoty BWP-1. Wojska pancerne ze względu na swoje walory bojowe, zwłaszcza dużą odporność ogniową oraz zdolność do szybkiego przemieszczania się i skutecznego niszczenia celów pancernych i opancerzonych, stanowią zasadniczy element wojsk uderzeniowych. Wyposażenie tego rodzaju wojsk stanowią czołgi Leopard 2, PT-91 i T-72M. Zmiany przewidywane w najbliższych latach w wojskach zmechanizowanych i pancernych obejmują m.in. wyposażenie ich w nowy kołowy transporter opancerzony oraz obsadzenie podstawowych stanowisk dowódczych i specjalistycznych przez żołnierzy kontraktowych i nadterminowych. Do 2013 roku polska armia ma zakupić 690 kołowych transporterów opancerzonych typu AMV różnego przeznaczenia, produkowanych przez Wojskowe Zakłady Mechaniczne w Siemianowicach Śląskich. 10. Brygada Kawalerii Pancernej została wydzielona do sił reagowania NATO, a 12. Dywizja Zmechanizowana wchodzi w skład Wielonarodowego Korpusu Północ-Wschód. Wojska rakietowe funkcjonują na szczeblu operacyjnym i zorganizowane są w pułki. Artyleria organizacyjnie występuje na wszystkich szczeblach dowodzenia. W dywizjach ogólnowojskowych podstawowe uzbrojenie stanowią samobieżne haubice kalibru 122 mm Goździk i artyleria rakietowa BM-21. Istotną rolę spełnia artyleria przeciwpancerna. Jej podstawowe uzbrojenie stanowią armaty przeciwpancerne o kalibrze 85 mm. Na niższych szczeblach dowodzenia baterie lub plutony wyposażone są w przenośne zestawy przeciwpancerne lub ciężkie granatniki przeciwpancerne.
Współczesna obrona przeciwlotnicza jest integralną częścią systemu powszechnej obrony przeciwlotniczej. W skład wojsk obrony przeciwlotniczej wchodzą oddziały i pododdziały rakietowe, artyleryjskie, radiotechniczne i dowodzenia. Na szczeblu korpusu i dywizji używane są samobieżne zestawy rakietowe typu Kub i OSA. W brygadach ogólnowojskowych podstawowe uzbrojenie stanowią zestawy rakiet przeciwlotniczych bliskiego zasięgu typu Strzała i Grom oraz artyleria przeciwlotnicza małego kalibru ZUR 23 2S lub zestawy artyleryjskie Loara. Wojska inżynieryjne są przygotowane do szerokiego wsparcia wojsk lądowych we wszystkich rodzajach działań bojowych oraz do udziału w akcjach ratowniczych i likwidowania skutków klęsk żywiołowych, a także udziału w misjach pokojowych w ramach sił pokojowych ONZ. Wojska inżynieryjne pod względem organizacyjnym podzielone są na brygady saperów, pułki drogowo-mostowe oraz bataliony i kompanie saperów. Wiele państw na świecie posiada w swoich arsenałach broń masowego rażenia. Pomimo podpisania wielu traktatów istnieje realne zagrożenie użycia w konflikcie zbrojnym broni jądrowej, chemicznej lub biologicznej.
Zatrzymaj. Zwiadowca, odpalić NSH. Określić rodzaj środka za pomocą PPHR-a.
Umiejętnie realizowana w siłach zbrojnych obrona przed bronią masowego rażenia może znacznie ograniczyć jej skutki działania na walczące wojska.
Zwiadowca, odpalić chorągiewkę numer 4.
Jednym z jej elementów jest system wykrywania skażeń, który zapewnia dowódcom wszystkich szczebli informację o wykrytych uderzeniach bronią masowego rażenia i powstałych skażeniach.